Hejka, tutaj Wiktor, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, witam po krótkiej przerwie. Mieliśmy tutaj taką lekką, chyba trzytygodniową małą przerwę, ale teraz słuchajcie, już wracamy z odcinkami. Jak wiecie, niedawno były święta w Brookhaven i w prawdziwym życiu, więc pokażemy wam, jak spędzaliśmy święta w Brookhaven. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że mój dom już jest gotowy. Wy jeszcze byliście na etapie, kiedy był w trakcie budowy, ale już jest cały zrobiony, słuchajcie. Trochę czasu minęło i już na szczęście jest. Ocencie w komentarzach, jak wam się podoba. A teraz słuchajcie, pokażę wam, jak on wygląda w środku, ponieważ mamy tutaj też świąteczne ozdoby, jakieś prezenty, lampeczki, gwiazdki itp. Ale tutaj <laughs> mamy też również akwarium, salon, bardziej w sumie kuchnię. Tutaj mamy salon, tu mamy fortepian, tu mamy telewizor, tu mamy garaż. Ładnie, fajnie to wszystko wygląda. Idąc dalej, słuchajcie, ja jeszcze ogólnie się gubię sam w tym <laughs> domu, więc ja jestem trochę, ja z wami się uczę go. O, tu w ogóle są też świąteczne jakieś ozdoby, to mi musiała Nasty postawić. Tutaj nie wchodzimy, tutaj jest piwnica, tu jeszcze są jakieś stare rzeczy. A u góry mamy oczywiście mój pokój oraz cudowne po prostu moje kino w domu, więc będziemy tutaj sobie też filmy oglądać, więc to jest też mega super. Czekajcie, zejdę stąd. <laughs> Co tu się dzieje? Idąc dalej, słuchajcie, mamy tutaj balkon. Tak naprawdę takie... Nie, no to jest taki balkon w sumie. Dobra, to jest balkon. Tak się prezentuje. Proszę bardzo. Tutaj mamy jacuzzi oraz mój pokój. I on w ogóle jest cudowny, to jeszcze jest moje zdjęcie, więc to jest w ogóle ekstra. Tutaj, no, mega mi się podoba w ogóle ten pokój. Tutaj mamy też moją kryjówkę z pieniędzmi, ponieważ jestem mega bogaty. Oraz przy okazji moją łazienkę ze złotym kibelkiem. <laughs> Też mega fajną. Ale wracając jeszcze tutaj, fajne jest to, że na przykład, patrzcie, tutaj na przykład mamy takie pomieszczenie bardzo dokładnie, a tu tak naprawdę jak się kliknie guzik, to tutaj, czekajcie, muszę trafić, o, tutaj jest przejście na dół i od razu mogę przejść w ogóle właśnie do mojej piwnicy. Chciałem właśnie różne jeszcze rzeczy nieodpakowane oraz łóżka, ale no, z tych łóżek ogólnie nie używam. Tu też jakaś łazienka, ale taka w słabym, takim średnim stanie. Ale wchodząc do góry, o Jezu, no to w sumie mogę. Wchodząc do góry, słuchajcie, ja mam już przygotowane, ponieważ czekam na moją siostrę, która niedługo się tutaj pojawi. Ja muszę przygotować ładnie cały stół wigilijny, albo chociaż coś takiego, co trochę wygląda jak stół. Czyli w sumie postawię trochę, o, ciasteczko już mamy, już coś, ale kurde, bo tutaj nie ma takich świątecznych rzeczy w sumie. Ja nie wiem, co ja mam postawić.
Może burgera świątecznego? Ej, dla mnie git. Ja może postawiam burrito. Taka świąteczna, powiedzmy, kolacja. <laughs> Wygląda to, widzowie, nawet... O, proszę, ładnie. Przy okazji pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, zostawić dzwoneczek, dać łapkę w górę, ponieważ odcinki będą teraz częściej. A teraz jeszcze zrobimy sobie mój świąteczny outfit. Ja wpiszę Merry Christmas, może coś fajnego wyjdzie. Czekajcie, poszukamy czegoś fajnego. Okej. Nie wiem, tak średnio trochę. Może ja w czapkach wpiszę Merry Christmas. Może takie coś. Zawsze tak jest. Jak takie rzeczy się wpisuje, to raczej wychodzą, więc powinno coś wyjść. Okej, taką czapkę świąteczną, spoko. Jakąś bluzkę świąteczną. Wpiszę Merry Christmas. Czekaj, ta. Okej. Muszę usunąć tą bluzkę. Ej, mega spoko wygląda, mi się podoba. Napiszcie w komentarzu, jak mi się podoba mój outfit, słuchajcie. A teraz czekamy na moją siostrę. Proszę, no kto tu?
Hejka.
Kto tu przyszedł? Oczywiście spóźniony.
I patrz, jaki mam sprzęt.
<laughs> Co ty robisz?
Jaki mam sprzęt.
Co ty robisz, dziewczyno? Boże, chodź. Wesołych świąt.
Dziękuję wzajemnie. <laughs>
Wzajemnie. Dobrze, chodź, zapraszam na kolację wigilijną.
O, no to, o matko.
No to jeszcze nie widziałaś.
A czemu to są te babeczki w rybach, czy co tam, nie wiem.
No, bo to jest tak, wiecie, specjalnie zrobione. To jest taka specjalna wigilia.
Mhm.
Zapraszam, proszę się pożywić trochę. Smacznego.
Smacznego.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt, widzowie.
Okej, dobra, zjedliśmy.
Okej.
Słuchajcie, ja teraz chciałem dać mój prezent.
O, dobrze, ja chętnie otrzymam.
<laughs> Słuchaj, prezent jest nad tutaj w moim domu, zapraszam, chodź.
Już idę, czekaj. Nie jestem taka szybka, Jezu. Przed domem. O! Aha, nie tutaj.
Wóz strażacki.
Jezus Maria!
Taki piękny, bo pasuje tobie, no pasuje tobie do sukienki, więc będziesz miała.
Po co mi? No bardzo, bardzo piękny.
A i w ogóle słuchajcie, bardzo wam dziękujemy za udział w Shopping Queens.
No właśnie.
Bardzo dużo osób się zgłosiło.
Ale zapomnieliśmy nagrać.
Znaczy nie zapomnieliśmy, tylko tak jakby nagraliśmy, ale to jest takie, jeśli będziecie chcieli, to możemy wstawić, ale jeśli nie, to nie.
Tak, ale to jest takie...
I słuchajcie, osoba oczywiście faktycznie wygrała te 800 Robuxów, więc ja bardzo serdecznie polecam samemu, bardzo super.
Ja też. Super było. Pozdrawiamy osobę, która właśnie wygrała.
Tak, oczywiście. Dobra, słuchajcie, dajcie mi ten prezent, bo ja chcę już wiedzieć, jaki dostanę.
Jezu, tylko o prezentach. Chodź do domu, żeby to nie zmokło, czy coś takiego.
Żeby nie było, że mokry prezent i w ogóle. To proszę, tutaj otrzymujesz twój prezent, ale ja ci go odpakuję.
Dobrze.
<laughs> To tak, mamy różdżkę Glindy.
Omg.
Mamy nową kamerę.
Omg.
I mamy jeszcze taki fajny matching do rzucania się śnieżkami.
Jakie fajne, ej. Ej, jakie... Weź teraz nie rzucaj we mnie.
Proszę.
Ja tego niestety nie dostaję, wiesz? Ale dobra. Później mi też na backstage'u.
Proszę. Proszę.
Dziękuję bardzo.
I proszę. I czekaj, co ja ci miałam? Aha, gruszczkę, proszę.
Dziękuję bardzo wszystkim, dziękuję.
<laughs> Ja mam nadzieję.
Słuchajcie. Bardzo się cieszę z prezentów, mega fajne dostałem. Pani czy kochani, życzymy wesołych,
Zdrowych
pogodnych
i bardzo radosnych Bożego Narodzenia.
świąt Naro. Bardzo serdecznie życzymy wszystkiego dobrego w naszym nowym roku i świątecznym i takim po prostu, no. Słuchajcie, wesołych świąt na służbie Głupawka, zdrowych, pogodnych.
Świąt.
Tylko żeby być żadnymi petardami nie... Tylko żadnymi petardami się nie bawcie.